Witam w kolejnym, już dziewięćdziesiątym drugim odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów. Jak wiecie, od pewnego czasu gry, które pojawiały się w odcinkach sylwestrowych, szły pewną ścieżką. Dwa lata temu przedstawiłem wam największego multiplatformowego gniota, jaki powstał na konsolę, z dużą dawką erotyki, czyli Leisure Suit Larry Box Office Bust, a rok temu mieliście okazję zobaczyć jeszcze większego crapa, także z dużą dawką treści dla starszych, lecz tym razem z główną bohaterką, tytułową Lulą. W tym odcinku zmierzymy się z grą, której główną postacią również jest przedstawicielka płci pięknej i której akcja też dzieje się z perspektywy trzeciej osoby. I chyba nie trudno się domyśleć, że ta gra to także Mount Everest elektronicznej rozgrywki. Jak wielkim gównotokiem jest więc dzisiejsza produkcja? Za chwilę się przekonamy. Tak więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Gra Dirt Origin of Species została ukończona przez Nu Generation Games dnia ósmego listopada dwa tysiące szóstego roku, a Deep Silver włożył swoje brudne łapska w proces wydawniczy. Deweloperzy prócz dzisiejszej produkcji mieli zamiar stworzyć także jego port na konsolę PlayStation dwa. I to tyle. Produkt swoje macki wysunął już na E trzy w dwa tysiące czwartym roku i już wtedy było wiadomo, że czeka nas istne rozwolnienie. Dirt było niejednokrotnie przekładane z kwartału na kwartał i w końcu trafiło do sklepów. Warto też zaznaczyć, że gra miała być połączeniem trójwymiarowej strzelaniny akcji z tradycyjną przygodówką i elementami R P G, gdzie moglibyśmy rozwijać swoje umiejętności. Jednak zanim przekonamy się, jak to wyszło w praniu, sprawdźmy, jak debiut Nu Generation wypadł na portalach internetowych. Absolute Gamers, czterdzieści procent, Digital Entertainment News, dwa i dwie dziesiąte na dziesięć, GameSpot, dwa na dziesięć. Tradycyjnie swoje wywody zacznę od głównego menu. Po przeczekaniu naprawdę kuriozalnej animacji ukazującej logo dewelopera, nasze oczy przykuje tytuł gry oraz tło w formie klipu wideo wyrwanego wprost z trailera, tak jak to było w przypadku The Tower. I o ile tam utwór, jak i czcionka opcji próbowała wprowadzić nas w odpowiednią atmosferę, tutaj dostajemy w ryj impaktem i nie jakąś inną wersją znalezioną w odmętach sieci, lecz tą prosto z Windowsa. Rozumiem, to tylko dobór czcionki, ale serio? Tak czy inaczej, bo odbiegam od tematu, gdzie mamy ustawienia? Owszem, możemy definiować wszystkie klawisze na klawiaturze bądź podłączonym joysticku czy padzie oraz zmniejszyć ustawienia głośności, ale żadnych typowych opcji dostrzec nie można. Oczywiście, jak na kaszankę przystało, wszelkie nieistotne konfiguracje zostały wpierdolone do okienka uruchamiającego produkcję.
Mamy więc niesamowity dobór rozdzielczości, takich jak tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset, tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem, tysiąc sto pięćdziesiąt dwa na osiemset sześćdziesiąt cztery, czy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem oraz takie cuda na kiju jak wyłączanie antyaliasingu na pełnym ekranie, wyłączenie systemu dźwięku, włączenie kontroli środowiskowej kompensacji świateł, cokolwiek to kurwa znaczy, uruchomienie cheata na wszystkie bronie oraz first person cheat, nie uruchomienie widoku z pierwszej osoby, czy perspektywy F P P, lecz po prostu first person cheat, po prostu cudnie. Fabuła obraca się wokół tytułowej Dirt, która najprawdopodobniej przespała ostatnie dwadzieścia lat w komorze kriogenicznej.
Where's my friend? Holy sh!
Mamy więc typową kopiącą dupy rockową laskę z przekłutymi ustami, uchem oraz nosem i dwoma kucykami, celowo widoczne stringi, opuszczone spodnie do połowy tyłka oraz pieszczochę na szyi.
New York? No, can't be. Have a look around. Be my guest. I'm gonna let a story slip through my grasp. Calm down. Leave. They call you that, right? Lost her on the topside.
Sam mokry sen typowego geeka z lat dziewięćdziesiątych poznajemy, gdy nagle po mocno zakrapianej wakacyjnej imprezie gdzieś w Nevadzie, budzi się w celi w Nowym Jorku i odkrywa, że całe miasto jest opanowane przez przerażające insekty.
That was it, though. I don't remember anything else. You're the Oh my God! Why won't she wake up? Please, please wake
Okazuje się bowiem, że w owej Nevadzie miał miejsce eksperyment Projekt Giants, tak, G I Ants, czyli projekt doświadczalny polegający na mutowaniu różnych gatunków pasożytów i owadów w celu wykorzystania ich na polu walki.
There's something else also. Our thermal scans have indicated something big in What the?
Oczywiście wszystko poszło nie tak, a wyniki eksperymentu prędko wymykają się spod kontroli. Naszym zadaniem jest więc powstrzymać wszelkie potwory przed opanowaniem całego globu oraz uratowanie reszty swoich przyjaciół, która na libację uczęszczała.
Good. Well, that's where we are headed.
Oczywiście prócz samych maszkar, na naszej drodze staną też siły rządowe, które chcą wyplenić wszystkich świadków owego badania oraz wirus Triton siedemdziesiąt sześć, który został w naszą bohaterkę wszczepiony podczas przebywania na pustyni Nevada.
We get separated, you know where to find me. Godspeed. T seventy-six? In my own body? What? What is this?
Historia jest nieludzko głupia, cały jej sens można by było napisać na pudełku od zapałek, a sama narracja wzorem Hideo Kojimy a to dłuży się w nieskończoność, a to w cutscenkach prerenderowanych, a to w komiksach, które o dziwo zawierają te same modele.
Killing men. So you think they made it to some chemical spill? Maybe. But that thing back there sure wasn't your average. The people aren't going to believe another weather balloon story. A responsibility. Found this place by following the sounds of the explosion.
Czyżby budżet nie przekraczający trzech dni czy marki Pokémon nie starczył na przygotowanie reszty klipów?
What? You want some vodka? It's good to clear the sense.
Pamiętacie, jak wcześniej wspomniałem o tym, że gra miała być hybrydą trzecioosobowej strzelanki, R P G i zagadek rodem ze staroszkolnych przygodówek? Słowem kluczowym jest tutaj miała, bo nie ma tutaj R P G ani kurwa krzty, ani także jakichkolwiek zagadek angażujących umysłowo. Chyba że dla kogoś tajemnicą ludzkości jest włączenie przełącznika odpowiadającego za otworzenie wrót, które znajdują się w pomieszczeniu obok. Rozgrywka więc jest grą T P S. W każdej z dwudziestu pięciu misji naszym zadaniem jest dojście z punktu A do B, oznaczonego czerwoną ikonką z drzwiami, przy okazji anihilując wszelkie zmutowane istoty oraz siły specjalne. Czasem będziemy musieli przestrzelić komputer w celu odblokowania danych drzwi, czy postawić kilka skrzynek na przełączniki, przeciwstawiając się fizyce tak tragicznej.
że aż Newton przewraca się w grobie, a czasem zmierzymy się z bossem, który po unicestwieniu albo zniknie z powierzchni ziemi, albo zacznie coś odpierdalać. Dirt w przeciwieństwie do typowych protagonistów z gier T P P ma aż osiem dodatkowych umiejętności, które ułatwiają eksterminację kolejnych pokak. Mamy T Throw, który pozwala nam na obrzucanie naszych przeciwników elementami otoczenia, ale tylko wtedy, gdy znajdziemy wokół bestii parę gratów. Choć w sumie operowanie nimi jest równie przyjemne co nadepnięcie na klocek Lego będąc boso. Drugi mamy T K Flag, który prócz wysyłania jakichś świecących gównianych gwiazdeczek, które okrążają naszą bohaterkę, absolutnie gówno robią. Kolejny mamy tak zwany akcelerator obrotów, który pozwala nam wystrzelić kilka nabojów w trakcie obrotu, które nawet nie trafiłyby King Konga wspinającego się na Empire State Building. Razor Disc, czyli dysk z ostrzami, przypominający shurikeny, który podczas rzucania zatrzymuje nas w pozie wydalniczej. Super Dodge, który po najechaniu na danego przeciwnika aktywuje wskoczenie na niego saltem przy okazji zużywając amunicję z trzymanej broni. Pirokineza, czyli manipulowanie ogniem pozwalające nam palić skrzynki i inne pudła. Magiczny pocisk, który pozwala nam manipulować trajektorią lotu naszych pocisków przy okazji zwalniając czas, oraz tarcza, która w postaci pola siłowego na chwilę pozwala ochraniać się przed otrzymywaniem obrażeń. I o ile niektóre zdolności były przydatne i jako tako działały, tak reszta funkcjonowała gorzej niż żuk z przebitymi oponami bez zawieszenia. Mrożący krew w żyłach są też nieprzyjaciele. Wśród zmutowanych insektów mamy między innymi połączenie pająka, żuka i muchołówki, które porusza się jakby brodziło w kisielu, zmutowane skorpiony, które zapierdalają jak na lodzie, skrzyżowanie krabów z kokonami wykonanymi z sarnich bobków i o aparycji pajączków z Duma, gigantycznego robaka o kolorze białym, który jeśli nie zostanie zabity po siedmiu sekundach od wypełznięcia ze ściany, potraktuje nas żółtawym kwasem, który doprowadzi nas automatycznie do śmierci. Mamy też połączenie modliszki z krzyżakiem, latające pasożyty wyglądające jak chruściki oblane kałem, jakieś diabelskie wilki z rogami wyjętymi od diabła, połączenie kraba i ważki o monstrualnych wielkościach, który spaceruje sobie z gracją mecha, oraz jakieś czerwone chujstwa przypominające działka, które podczas szarży transformują się w kule. I o ile same stwory są przerażające jeśli chodzi o ich mizerną liczbę poligonów, to w praktyce owszem możemy się zesrać widząc daną paskudę, ale jedynie ze śmiechu. Bardzo często kierują się w naszą stronę linią prostą, mimo że ciągle robimy wokół nich obroty, a czasem nawet zamierają w miejscu jak nigdy nic, bądź okrążają czubek swojego ogona. Agenci rządowi i komandosi również nie pozostają w tyle. Gdy nas dostrzegą, zamierają w miejscu, biegają we wszystkie strony świata i gdyby nie fakt, że rzucają w nas granatami, które natychmiastowo nas uśmiercają, równie dobrze moglibyśmy walczyć z ruchliwymi tarczami strzeleckimi.
Warto też wspomnieć o sklepie, w którym kupujemy wszelkie pukawki po ukończeniu poziomu. Możemy posiąść amunicję do pistoletu, naboje do strzelby, która z jakichś powodów mają zdolność łamania grawitacji, bo za każdym razem gdy wróg się na nasze pociski z tej broni nadzieje, odlatuje kilka metrów w tył, kończąc swój lot na ścianie lub mierząc się z faktem istnienia siły przyciągania. Uzi, A K czterdzieści siedem, czyli poczciwy kałasznikow, snajperkę oraz bronie bardziej specjalistyczne jak pustynny orzeł, czyli Desert Eagle, M P pięć oraz K pięćdziesiąt pięć, M dziewięćdziesiąt. I jak łatwo się domyśleć, bronie różnią się jedynie szybkością wypluwania pocisków i modelem, a o jakimkolwiek odrzucie można jedynie sobie pomarzyć. Same jednak naboje i dodatkowe pukawki, które nie leżą od tak na ulicy, możemy kupować za punkty umiejętności, które zdobywamy za zabijanie potworów. I o ile pomysł wydaje się całkiem solidny, to właściwie od pierwszych z misji, nieważne czy będziemy grać w trybie Sharpshooter, Stealth czy Aggression, będziemy mieć po tysiąc naboi do każdej pukawki z naszego arsenału. Powiedzieć, że misje w tej grze to wrzód na dupie, to jakby rzec, że pułapka na niedźwiedzie dobrze sprawuje się jako depilator nóg. Nie dość, że niektóre z nich bez cutscenek trwają góra dziesięć piętnaście sekund, to jeszcze zagadki zaprojektowane przez twórców są tak banalne, że nawet największe pustaki z Marsa, które buty zawiązują zszywaczem, mogłyby przejść je mając stopę przytwierdzoną do odbytu. W misji drugiej, gdzie mamy trzy umiejscowione obok siebie przyciski, aktywuje nam się od razu kartka, w którą weszliśmy wkraczając do danego obszaru, pokazująca nam na mapie wszystkie miejsca, gdzie muszą znaleźć się skrzynki. W innej z kolei, gdzie zastaniemy blokujący przejście laser, mamy notkę, że miejsce jest tak zabezpieczone, że tylko osoba posiadająca zdolność sterowania kulą wprost na mechanizm blokujący dalszą część budynku mogłaby dalej przejść, a przecież to jest niemożliwe. A w kolejnej w pewnym miejscu blokują nas zamknięte wrota, a w notce otrzymujemy pouczenie o niewnoszenie przedmiotów palnych, gdyż uruchomią one alarm, co otworzy dane wejście. Pieprzyć Monkey Island czy Day of the Tentacle, to są prawdziwe oldschoolowe zagadki. Przy okazji raz na jakiś czas otrzymamy rewelacyjną misję eskorty naukowców czy innych robotników przez całą mapę do przełącznika, czy walki z takimi rewelacyjnymi bossami jak zmutowany pająk atakujący nas ogniem z jego paszczy, człowiek cyfrowy, który ciska w nas piorunami i żyje dzięki zwisających w górze kulach, ksiądz, który dla frajdy rozjebuje swoją parafię, oraz wielkiego mecha, który ma inteligencję niższą od świecy dymnej.
Oprawa audiowizualna jest po prostu karygodna jak na rok, w którym gra została wydana. Animacje naszej bohaterki przypominają paralityka nafaszerowanego ekstazy, a potworów są też nie lepsze. Cienie są zbyt kanciaste i w niektórych mapach zamkniętych są po prostu mocno pogrubioną linią z jakiegoś powodu. Efekty specjalne są nawet gorsze od tych z pierwszego M D K. Kurwa, to ci osiągnięcie. Modele są wykonane po najmniejszej linii oporu z liczbą poligonów, którą możemy policzyć na palcach obu rąk, a tekstury wyglądają jak wymioty skunksa przepuszczone przez magiel. Ba, nawet prerenderowane cutscenki zajmują u mnie drugie miejsce w kategorii
My goddamn case, and we figure a way out of this together.
Godspeed to you, Dirt.
najgorszych zaraz po Drake'u z klanu dziewięćdziesięciu dziewięciu
You always seem to be okay.
Wait, no!
smoków. Oprawa dźwiękowa również nie pozostaje w tyle. Mamy kakofonię tak zatrważającą, że otępi wasz mózg od pierwszych zagranych nut. Odgłosy ataku dziwotworów przypominają tradycyjne sposoby oczyszczania wydzielin z gardła, a odgłosy pośmiertne Marines przypominają odgłosy ulgi po wystraniu pięciu kilogramów. Voice acting może nie zbliża się do galaktycznie złej gry aktorskiej z Right to Hell, ale i tak brzmi, jakby był nagrywany w
Hold it right there. You recognize me? Wait, where did you...
In the name of salvation.
piwnicy pełnej bimbur przy pomocy dyktafonu dzień przed wydaniem na świat tej pozycji.
And why hate when there's no one left to love? Will you ever see people the same again?
Jednak wisienką na torcie jest miś, który jest umiejscowiony na plecach Dirt i służy za jej inwentarz, mimo iż ani razu nie widzieliśmy, jak tam cokolwiek wkłada.
I don't know.
Jego piski, jęki i inne mruczenia doprowadzą do szału każdego po zaledwie kilku milisekundach. Błędów też jest co niemiara. Będąc w Area pięćdziesiąt jeden można spostrzec helikoptery pikujące raz po raz w hangary plątające się niemiłosiernie w tą i z powrotem. Podczas uruchomienia animacji ukazującej się po wciśnięciu klawisza odpowiedzialnego za umiejętność zatytułowaną Super Dodge i zatrzymaniu jej w trakcie działania, kamera zatrzymuje się w miejscu i nie mamy nad nią żadnej kontroli. Czasem, mimo iż funkcjonariusz policji upadnie po otrzymaniu obrażenia od granatu i natychmiastowo bez żadnych problemów wstaje, jesteśmy zmuszeni do powtórzenia całej misji od początku, a czasem zdarzyło mi się, że wchodząc dwa razy przez przypadek do tego samego hangaru, gra wywaliła mnie na sam początek misji i musiałem się użerać z całym kompleksem od samego początku. Jednak prawdziwym szczytem opieszałości jest system zapisu. Wszystko wydaje się być zrobione dobrze, w każdym momencie gry, gdy wciśniemy ową opcję, ta po zaznaczeniu wybranego przez nas slotu, z radością informuje nas o pozytywnym wykonaniu zadania. Jednak okazuje się, że gdy wyłączymy owy tytuł i chcemy powrócić do miejsca zapisanego, owszem powracamy na daną mapę, ale nie na miejscu, gdzie skończyliśmy, lecz na sam jebany początek danej misji.
New York?
Ci, którzy wykonali tak spierdolony system, to istni skurwiele jakich mało. Podsumowując, Dirt Origin of the Species to jedna z najgorszych gier strzelanych z perspektywy trzeciej osoby, w jakie miałem czelność zagrać. Przepaskudna grafika, kakofoniczne melodie, monotonne misje, sztywne sterowanie, koszmarne pseudozagadki oraz sklep, w którym kupujemy dodatkowe gnaty sprawiają, że gra jest równie przyjemna co leczenie kanałowe. To jakim cudem mimo tych wad nie jest aż tak zła jak Drake czy Antikiller? Ze względu na fabułę, nie dlatego, że jest ona w jakikolwiek stopniu oryginalna.
Czy angażująca, lecz zważywszy na to, jaki jest przegięta, jest ona tak nieprawdopodobnie absurdalna i idiotyczna, że aż czekamy do kolejnej misji, by sprawdzić, jak i czym całkowicie przegiętym tym razem zaatakują scenarzyści, by stworzyć nawet bardziej groteskową akcję, choć mimo wszystko i tak nie można się oprzeć wrażeniu, że coś nam zgrzyta grając w tę produkcję. Twórcy powinni zostać skazani na banicję, jeśli chodzi o tworzenie produktów growopodobnych. Wolałbym zjeść włosy z zada mamuta niż kolejny raz przechodzić te szczochy. I tym optymistycznym akcentem przejdźmy do ocen. Grafika jeden. Audio jeden. Grywalność jeden. Ogólna ocena jeden.